Cud bajeczka, rewelacja, mam efekt od razu. Cud bajeczka, rewelacja. Pielęgnację, na której efekty należy poczekać. Czy wybieramy natychmiastowe rezultaty pielęgnacyjne, natychmiastowe wygładzenie i nakładamy plastik na twarz. Jest cud bajeczka, rewelacja, wygładzenie na maksa. Hello, dzień dobry moje kochane skarby. Dzisiaj przychodzę do Was z najgorszymi, najniebezpieczniejszymi kremami do twarzy, które możecie kupić w Rossmannie i nie tylko w Rossmannie tak naprawdę. Kosmetyki, które nie są warte uwagi, które nie są warte grosza, które nie są warte zainteresowania zdecydowanie. Produkty również są testowane na zwierzętach i muszę Was na wstępie przeprosić, ponieważ może tutaj lekko słońce przebijać, a nie mam rolet teraz obecnie w pomieszczeniu, w którym nagrywam ten film i słońce może po prostu rządzić tutaj oświetleniem. Także przepraszam Was z góry, wybaczcie mi. Więc dzisiaj porozmawiamy sobie o czterech najgorszych kremach do twarzy, które nie są warte uwagi, które nie są warte zainteresowania ani swojej ceny. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Także rozpoczniemy temat od pierwszego kremu. Moje kochane skarby, L'Oreal L'Oreal Laser X trzy. Krem inspirowany mocą lasera redukuje zmarszczki utrwalone, intensywnie nawilża i wygładza zmarszczki. Skuteczność udowodniona. Mhm. Udowodniona, udowodniona. Dobra, mniejsza, moje kochane skarby. Jeżeli chodzi o cenę, ten krem w momencie, w którym nagrywam, kosztuje trzydzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc nie wiem, ile on teraz będzie kosztował w chwili publikacji tego filmu, ponieważ może być jakaś promocja czy cokolwiek. Jeżeli chodzi o skład, po L'Orealu niczego dobrego spodziewać się nie możemy. Jest on następujący: woda, zagęstnik, niacynamid, wow, gliceryna, silikon łatwo zmywalny, emolient, dimetikone w porządku, nośnik przenikania, alkohol denaturyzowany, który rozwala barierę lipidową, odwadnia skórę, przesusza skórę, totalnie niszczy barierę lipidową, dziękuję. Oktokrylen, filtr przeciwsłoneczny, trietonolamina, rakotwórczy regulator P H, dziękuję serdecznie, zagęstnik. Później mamy regulatory konsystencji produktu, później mamy tlenek tytanu nano, czyli filtr nano przenikający, zdecydowanie odradzam. Filtry nano są szkodliwe, normalny tlenek tytanu jak najbardziej jest bezpieczny. Później mamy zagęstnik, później mamy P T F E. Jest to teflon, jest to substancja, która ma matowić waszą skórę, ma ją idealizować. Jest to tak naprawdę składnik, który jest używany do produkcji patelni i tutaj nie ma się z czego śmiać, moje kochane skarby, ponieważ teflon również jest stosowany w kosmetykach, aby wam zapewnić idealny efekt matujący. Jeden wielki absurd. Później po teflonie mamy dimetikonol w porządku. Później mamy cetearyl alkohol z grupy tłuszczowych w porządku, emolient, nie ma żadnego problemu. Później mamy korund, później mamy amonium akrylodimetyltaurate, S T R dwadzieścia pięć, metaakrylate crosspolimer, mamy mikroplastik, dziękuję. Później mamy amonium poliakrylodimetyltaurate, mikroplastik, disodium ettachelator w porządku. Później mamy hydrolizowane proteiny soi, które działają prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, ok. Później mamy kwas salicylowy, który ma być tutaj nośnikiem substancji czynnych w głębsze warstwy skóry, L H A. Także w skrócie to jest L H A. Nie, nie, no zdecydowanie po tylu mikroplastikach, po teflonie to nie ma jakiegokolwiek sensu. Później mamy wyciąg z drożdży, później mamy metylparaben, masakra. Później mamy fenoksyetanol jako konserwant, barwniki, kompozycje zapachowe, benzyl alkohol, który konserwuje i zapach. Jeden wielki śmieć, który nie jest warty uwagi, ani warty zainteresowania, ani warty swojej ceny. Jest to koncern L'Oreala, L'Oreal, testy na zwierzętach. A poza tym, jak oni traktują swoich pracowników w centrach dystrybucyjnych i w polskiej fabryce L'Oreala, to się nadzwyczajniej w świecie w głowie nie mieści. I na ten temat nagram film. Nagram film zdecydowanie. Następna cudobajeczka jest to Garnier Hyaluronic Aloe Jelly. Jest to lekki żel nawilżający do twarzy, do skóry normalnej i mieszanej. Kosztuje obecnie osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to produkt nawadniający, regulujący funkcjonowanie gruczołów łojowych, nawilżający, jak i również intensywnie nawadniający. Jedna wielka bzdura. Jest to kolejna wyssana z palca bzdura L'Orealowska. Dziękuję serdecznie. Jeżeli chodzi o skład, tragedia. Jest on następujący. Woda, gliceryna humektant, propanediol nośnik przenikania substancji czynnych w głębsze warstwy skóry, alkohol denat, który rozwali barierę lipidową, odwodni skórę, przesuszy i rozreguluje funkcjonowanie gruczołów łojowych. Dziękuję serdecznie. Później mamy następny nośnik przenikania, czyli glikol pentylenowy. Później mamy wyciąg z aloesu. Później mamy wyciąg z winogron. Po co? Tak naprawdę po co? Moje kochane skarby, jak ten produkt jest tak czy siak już śmieciem. Później mamy hialuronian sodu, nośnik przenikania, zagęszczacz, akrylates C dziesięć trzydzieści alkyl akrylate crosspolymer, mikroplastik, dziękuję serdecznie, kwas salicylowy i zapach.
Jest to produkt, który ma regulować, który ma nawadniać i nawilżać. Po pierwsze, konsystencje żelowe, wodne, typu żel aloesowy, domyka się zawsze w skórze jeszcze emolientem, ponieważ same humektanty wyparują ze skóry i ją odwodnią, ale zastosowanie alkoholu i mikroplastiku po L'Orealu niczego dobrego spodziewać się nie można. Także serdecznie dziękuję temu produktowi i zapraszam Was do przebitki. Cudowny następny kosmetyk, moje kochane skarby, jest to Neutrogena Hydro Boost, jest to nawadniający żel do twarzy. Kosztuje obecnie w Rossmannie dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To są ceny w chwili, kiedy ja nagrywam ten film, więc w chwili publikacji mogą być ceny albo niższe, albo wyższe. Po pierwsze, Neutrogena to są śmieci, zwykłe śmieci, testowane na zwierzętach, nie warte jakiejkolwiek uwagi i swojego czasu była przegenialna mega kampania marketingowa z udziałem influencerów, którzy promowali te kosmetyki od Neutrogeny z linii Hydro Boost. Po prostu one były idealne, cud bajeczka, rewelacja, masakra. Kosmetyk ma nawadniać, nawilżać, rewitalizować, działać prewencyjnie, przeciwzmarszczkowo i stymulować naturalne funkcje obronne skóry. <laughs> Bzdura! Jeżeli chodzi o skład, jest on następujący. Woda, dimeticone, silikon, emolient łatwo zmywalny, nie ma żadnego problemu. Gliceryna, humektant w porządku. Dimeticone, crosspolimer, mikroplastik, dziękuję. Trehaloza, przegenialny składnik zastosowany między innymi w serach do twarzy Basic Lab. Jest to składnik o właściwościach regulujących funkcjonowanie gruczołów łojowych, prewencyjny, przeciwzmarszczkowy, silnie rekonstruujący barierę lipidową, jest w porządku. Później mamy zagęstnik, później mamy dimeticonol w porządku, później mamy poliakrylamid. Jest to mikroplastik, który pod wpływem temperatury również może zamienić się w neurotoksyczny akrylamid, który jest silnie kancerogenny, również się przyczynia do powstawania nowotworów endokrynnych szyjki macicy, jak i również nowotworów piersi. Dziękuję serdecznie za śmiecia. Następny składnik jest to C trzynaście czternaście izoparafin, izoparafina, która tworzy bakterie beztlenowe i jest silnie aknegenna. Dziękuję. Później mamy zagęstnik, karbomer, wypełniacz, on jest w porządku. Konserwant, regulator pH i barwnik, tylko tyle. Śmieć, dodatkowo testowany na zwierzętach, tak naprawdę mamy tutaj z głównych składników aktywnych co? Trehalozę, trehalozę mamy, hialuronian sodu, etylheksylglicerynę i nic poza tym. Produkt jest niewarty nawet grosza. Nawet jeżeli by miał dobry skład, to i tak nie jest warty za testy na zwierzętach. Dziękuję serdecznie, zapraszam Was do przebitki.
Troszeczkę mnie dzisiaj pogrzało, ale moje kochane skarby, realia są takie, a nie inne. Jedne wielkie śmieci, nie warte nawet grosza. Kosmetyki testowane na zwierzętach, nie warte uwagi. Także na dzisiaj to tyle. Jeżeli wam się ten materiał podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Buziaczek wielki. Hej.